Wiele dzieci nie chce jeść śniadań.
Tak, tak. To jest okej, to nic wbrew organizmowi. Jeśli to organizm mówi, że nie, to nie, po prostu. Ja bym w takiej sytuacji dała śniadaniówkę, zanim ten obiad będzie, być może ona jest głodna w szkole, a też świetnie sprawdzają się koktajle. Właśnie mówiłam tu o odżywkach białkowych, ale równie dobrze taką odżywkę, <laughs> taki koktajl bardzo kaloryczny, wysokobiałkowy można zrobić w domu, czyli na przykład jogurt grecki plus banan plus kakao i mamy super fajny koktajl bardzo sycący, czy skyr właśnie. Dla takich starszych dzieci to już tak, wchodzimy w takie wysokobiałkowe produkty, dla młodszych nie, bo ryzyko właśnie jakby do 3 lat wysokobiałkowe rzeczy nie, nabiałowe szczególnie nie. Raczej staramy się uderzać w żelazne wysokobiałkowe rzeczy typu mięso i w ten sposób dostarczamy i białka, i żelaza, natomiast u starszych może być ten nabiał wysokobiałkowy, szczególnie jak nie jedzą właśnie śniadania, to do szkoły taki koktajl jest super na wynos. To wtedy w samochodzie zjedzą, czy właśnie wypiją sobie przed lekcjami.